Spadł na ciebie gniew Zeusa. W oddali czyha zagłada. Pokaż Zeusowi i strażnikom Olimpu, ile warta jest ludzkość. Nim czerń spowije niebiosa. Och, wreszcie, los godny przepowiedni. Ubóstwiam tragedię. Przygotujmy cię. Dobra robota. Znaczy, dobra robota. Przepraszam, oparłam się o guzik. Zeus chce zagłady śmiertelników. W pojedynkę nie powstrzyma go nawet nieśmiertelny. Lecz jeśli poprowadzi nas prawdziwy bohater, pomożemy ludziom przetrwać jego gniew. Przygotuj się, nadchodzi czas próby. Sojusznicy Zeusa patrzą. Twoja moc przerosła ich oczekiwania. Teraz wyraźniej widzę twoją ścieżkę. Ciemne niebiosa, dławiący pył. Nadzieja stracona i odzyskana. Albo coś takiego. Wierzbiarstwo to sztuka, nie nauka. Już czas zbudować sojusz z nieśmiertelnymi. Wezwę cię, gdy Olimp zechce cię wysłuchać. Bądź w gotowości.